Szczęść Boże, tym razem pozdrawiam Was z Watykanu, z pielgrzymki parafialnej do Wiecznego Miasta i tutaj w oczekiwaniu na kolejkę, która jest do Watykanu jakieś półtorej godziny, od razu nagram Ewangelię i komentarz na dzisiejszą niedzielę. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów, za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał, a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przekazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabitym, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. A mówił to zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł: jeżeli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Nie ukrywam, że kiedy te słowa dzisiaj czytam tutaj na placu Świętego Piotra, to mam takie dreszcze, bo tu jest kościół, który trwa przez wieki. I chodząc po tych uliczkach, doświadczamy świętego Piotra, świętego Pawła. To jest właśnie Rzym. I teraz ten właśnie Piotr, pierwszy z apostołów, chce upominać Jezusa. Dlaczego? Dlatego, że miał swoje wyobrażenie o Mesjaszu. Dopiero teraz chyba rozumiecie, dlaczego Jezus zabrania w tym momencie jeszcze uczniom mówić o tym, że On jest Mesjaszem. Ich wyobrażenie Mesjasza było jakie? Polityczne, gospodarcze. Zobaczcie, Mesjasz, który nakarmi tłumy, który uzdrowi chorych, czyli opatrzy rannych, który ma za sobą tłumy, czy nie jest idealnym przywódcą, aby poprowadzić przeciwko Rzymowi właśnie cały naród izraelski? I takie wyobrażenie ciągle mieli w sercu uczniowie, który nawet jak powiedział, ty jesteś Mesjasz, to ciągle miał w głowie Mesjasza według swojego wyobrażenia. To jest też dla nas ciekawe, jakiego my mamy Mesjasza, jego obraz w sercu. Bo on wyraźnie mówi tak, jeżeli ktoś chce za nim pójść, musi wziąć swój krzyż. Nie da się przeżyć życia bez doświadczenia trudów, walk. Uciekanie przed krzyżem będzie zawsze powodowało co? Że będziemy wypaczeni moralnie. Będziemy groteskowi.
Ale dzięki Chrystusowi możemy krzyż nasz brać na swoje barki i razem z Nim jego dźwigać. Walczyć o to, żeby nie zmarnować swojej codzienności, by nie zmarnować swojego zbawienia, bo po to w końcu żyjemy. Jeżeli Chrystus mówi wyraźnie, zejdź mi z oczu szatanie, kiedy Piotr go upomina, że źle mówi, to jest dla nas również słowo, żebyśmy nie szli na skróty. Nie wyobrażali sobie Mesjasza, który będzie tylko cukierkowaty, słodki, który będzie nas głaskał. On nas przytula swojej miłości i daje siłę do niesienia codzienności.